Cześć, witam wszystkich serdecznie w Slenderze The Arrival. Dobra, naszym zadaniem jest zabranie 8 stron. Takie trochę legendarne zadanie. Ktoś mi tutaj nagabuje do różnych dziwnych rzeczy. Szatańskich. Nie, dziękuję. To były jakieś ulotki, to co do tej pory zebrałem. Dobrze, chodźmy, pójdźmy. Już jak mnie zaraz Slender złapie, to będzie już... Okej, widzę pierwszą stronę. Jest tam. I zaczyna się polowanie. Miałem nadzieję, że pierwszą stronę zgarnę właśnie z budynku. A tu dupa. Zbita. Taka, wiecie, spuchnięta, sina dupa. Wiem, że jedna ze stronnic musi być w budynku. What the fuck? Ha, ha, taki zabawny joke, że jej nie ma. Albo ją przegapiłem.
Halo? Dzień dobry. Sanepid? No, to niestety nie spełnia wymagań sanepidu, także obawiam się, że państwa placówka zostanie zamknięta. Psia, psia, pizda. Dobra, nieważne. Nic nie mówiłem. Psia dupa. I jest luz. Są 2 na 8. Slendera za nami nie ma. Przed nami też nie. Ehehehe. A dupa. Oczywiście, że jest. Że jest. Slender jest wszędzie. Oświetlenie dróg. Aż. Juhu! Nic nie widziałem, nic nie słyszałem. No, moje uszy. Psia dupa. Znowu. Tia. Slendy. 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 Kurwa, Slendy motherfucker. A. Gdzie jest kartka? No bez kitu, mam dopiero dwie. Slender, spierdalaj. Oj, pieprz się, kurczę. Moment. Czy ja z tej wieży to zdjąłem? Nie. Teraz są trzy, okej. Znajoma muza. Kupa w majtkach. Też znajoma. Dobra, dymamy. No, cudownie, skończył mi się sprint. <laughs> Haha. Taki joke.
4 z 8, dobra. Mamy połowę. Dymamy, gdyż jesteśmy twardzi jak stary kalosz. Oczywiście dymamy w złą stronę. Tutaj nic dobrego na nas nie czeka. <laughs> Wręcz przeciwnie. Dobra. Nie jest droga. I oczywiście skończył mi się sprint. Ha! Bo jak żeby inaczej. Z tej wieży to zgarnąłem. Ale wiem, że jest jeszcze... Spierdalaj. Gdzieś na samochodzie jest jest. Notatka na samochodzie. 5 z 8. Wiem, że na... Boże. Zbiorniku wodnym. Spadaj. Dobra. Jestem zajebisty, już się zgubiłem. Slender zmusza mnie, żebym się cofał. Idź sobie. A, fe. No i wracam do chaty. W chatce nic nie ma. Jeszcze 3 notatki nam zostały. Okej, dobra, nic nie widziałem, nic nie słyszałem. Nie wiem, gdzie idę. Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, kim jestem. Dobra, wiem, że się cofam. Teraz idę, dobrze? Nie mogę biec. Jestem totalnie styrany. Dobra, podbiegnę 3 kroki. Tutaj musi być jakaś notatka. Tylko kurczę, zupełnie jej nie widzę.
Pływaj. Niczym woda w szalecie. Dobrze. Nie tam? Dobrze. Okej. Nie tam, to nie tam. O, mamy szalet. Mówiłem, powiedziałem. Szalet. Szalet. Uhu! Szalet. Szaleństwo. I nie mogę biec. Spieprzaj. <laughs> Dobra, nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, gdzie idę. Jestem przy płocie. Dobra, zła strona. Nawet drzewa wyglądają złowieszczo. Dobra, to był szalet. Od szaletu jakaś dróżka, stróżka, moczu. Dobra, nie mam pojęcia, gdzie jestem. Wiem, że powinienem... Pierdalamy. Dymaj, kurwa! Pardon za przekleństwa, ale... No wiadomo, biały, łysy, albinos. Chwilka, chyba z tego samochodu nie wziąłem. Wziąłem czy nie wziąłem? Slender... Chrzan się. Dobra, okej. Czyli... Zostawiam. <laughs> Odczep się. Jest zaraz za mną. Dosłownie sekundy za mną. Czy to jest... Nie. Czy to jest drugi szalet? Tamten był czerwony, nie?
Slender, potrzebujesz za potrzebą, to idź. Dobra. To jest droga do zbiornika wodnego. Oczywiście blokowana przez Slendera. Fucking cock blocker. Dobra, już się zgubiłem. Wiem, że to jest płot. Tam jest Slender. Wszędzie jest Slender. Gdzieś jest kukurydza, gdzieś jest niebo. Tu jest płot. Nie wiem, gdzie idę, nie wiem, po co idę. Już się zgubiłem 15 razy. Chryste, Panie Matko Bosko. Znowu płot. Dobra. Slender mnie śledzi. Slender... Odchrzan się. Dzięki, dzięki, dzięki. Pomogło. Zajebiście pomogło. Właśnie się zesrałem. 3 razy. Dobra, słuchajcie, robię kółko. I właśnie patrzyłem bezpośrednio na Slendera. Dobra, jest samochód. Na którym powinna być notatka, nie? Slender Dobra, to jest fura Slendera, nie ruszamy. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, gdzie mają być te 3 pozostałe notatki. Odczep się. Nie odczep się. Nie odczep się. Nie odczep się. Nie odczep się. Bo nie. Dlaczego? Bo nie. Dobra, jeżeli... <laughs> Cholera! No, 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 no. Bring it.
Dobra, wiem, że mam podążać w kierunku tamtej wieży. Nie wiem, czy ją widzieliście, to czerwone. Tam, gdzie właśnie Slender stoi. Kurde, znowu tablica. Ach, już wiem. Powinienem znaleźć... Nie, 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 nie. Dobra. Okej, jestem w dupie. Idę w złą stronę. Slender mnie nachodzi. Pierdalaj. Smyra mnie po rowie. Nie skomentuję tego. Ej, what the fuck? Powinienem znaleźć namiot na plaży. Co jest grane? Jak się obrócę, to mnie złapie. Hej. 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 Hej, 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 hej. Ała! Jest tam, jest, jest, jest. Dobra, pieprzę, budynek. Tak, to nie była strona, to były bezpieczniki. Dobra. Przyznaję szczerze, bez bicia, że jestem w skrajnej dupie. Dobra, tutaj musi być jakaś kartka. Kartka. Spierdalaj, łysy. Slender, wśród kolegów znany jako łysy. Tudzież siwy. Won. Won, poszedł w chuj. Spierdalaj, won.
No. Siwy, spierdalaj. No bez kitu, przecież tutaj musi być jakaś kartka. I stąd w ogóle, właśnie. Stąd się rozchodzi droga w dwie strony. To jest chyba droga do obozowiska na plaży. Podłoga, ziemia, gruzy, toaleta, kurwa, w której byłem już 58 razy. Spieprzaj. Dobra, czyli tam, gdzie on jest, to tam muszę iść. Cześć, buraku. Bawicie się dobrze? Bo ja nie bardzo. No i dupa. Zbita. W cholerę zbita. No cóż. Dobra. To było pierwsze podejście. Wiadomo, nie poddamy się tak łatwo. W sensie, ja się nie poddam. A wy jako tutaj widzowie, mam nadzieję, że również się nie poddacie. No i co? Zobaczymy, co przyniesie drugie podejście. No, miałem nadzieję, że o 3 strony więcej. Duh. No, także do zobaczenia w następnej części. Trzymajcie się. Hej!